Cześć i witam na mojej podłodze. Nie zwracajcie uwagi na tą dziurę, kiedyś na mnie szafa spadła, no i tyle po niej zostało. I mam tu paczuszkę z wiosennego festiwalu. Kolejnego chyba kolejnego. Nie wiem, czy był już, czy to trzeci, czy drugi, nie wiem. I trochę perypetii z nim miałam, bo zaznaczyłam paczkomat, a wybrało mi kuriera. I widziałam na Instagramie, że nie tylko mi, więc albo oni coś tam przekombinowali, albo ja z tymi paroma osobami i źle coś poklikałam. Przepraszam, Ersiś. No to sprawdzamy.
Scream until you're louder, work until you're prouder, and f all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's
Opa. O, już myślałam, że na mnie kart nie wystarczyło, bo tak jakoś tak wszystko pozgniecione było. I tak ja mówię, ocie, na karty się nie załapałam, ale widzę, że jakieś mam, więc za chwilę sobie je zobaczymy, ale to na końcu. I no powiem, że już się zdziwiłam. No i mam tutaj pierwszy dodatek. Może tam bardziej na środek. O, Orionek przyszedł tu powąchać. Notatnik z Marshli, Marshli, MASHLE, Male, Male. Powiem wam tyle, że ja nie lubię notatników. Ja ich nie używam, ja je częściej gubię albo wyrzucam, jak się pogniotą. Więc tak, hmm, wolę jakąś pocztówkę, a najlepiej jakby jakieś plakaty dawali, tylko że ja zawsze zapominam zamawiać, kiedy plakaty są. Na przykład nie zamówiłam, kiedy zielarka miała plakat i takie różne. Ale cieniutkie, więc może, może z dodatkiem. No to mam tutaj pierwsze. Fajny kartonik? Fajny, fajny. Yy, Sasaki i Miyano. Powiem wam, ja no, jakoś mnie nie ciągnie do B L-ek, ani yaoiców, ani Natyuri, ani żadnych shoujo ajów, shonen aju to też. Przestań! Nie gryź. Yy, więc zobaczymy. Opis mi się podobał i kreska no też, bez, no, dość urocza, ale zobaczymy. Zobaczymy, może mi się spodoba, może nie. Ewentualnie. Widziałam właśnie na niektórych unboxingach, że pozmieniali troszeczkę tyły. I powiem wam, że nie wygląda to źle. Wygląda to bynajmniej bardziej estetycznie niż wcześniej. Yy, więc proszę. O, pocztóweczka. O, soft touch. Kroniki przystojnych samurajów. Yy, kreska ładna, cztery tomy. Zobaczymy. Jeśli będzie w miarę, to będę to zbierała, bo to nie jest długie. A jeśli będzie taki mech, to zobaczymy, co z tym zrobię.
Dobra, dodatki damy osobno, żeby nie było. O, proszę. Ragna Crimson. Proszę. I zobaczymy. Szczerze mówiąc, to jakoś tak nie. Też kolejna karta soft touch. Będę mogła jej dać do tego. Nie do segregatora, tylko do albumu. Ja sobie taki album zrobiłam i bardzo uroczo wygląda. I tutaj mamy mm, taką kreskę shounenową, więc może mi się spodoba. Ja już widzę jakąś lolitę. Yy, jakaś taka w miarę kreska. Trochę chaotycznie to jest, więc nie wiem, czy mi się do końca spodoba, ale na taki ładny kadr wybrałam. Proszę. A widzisz, nie otworzysz. Dorohedoro. I te łuseczki. No, nawet w miarę je widać. I tu... A to jest ta, ta karta duża. Nawet fajna. Tylko że mi już do albumu nie wejdzie. Hmm. Ewentualnie może ją jakoś pomyślę. Wsadzę. No to tu dodatek, tutaj ten. Taka kreska specyficzna, ale czy ja wiem, czy brzydka? Yy, niby to jest czarna komedia, a ja lubię takie. Yy, i tym bardziej, że ma się kończyć yy, Chase of Man. Wyszło to dziesiąty tomik, jest jedenasty, więc może będę miała dalej jakąś taką czarną komedyjkę, którą będę czytać i jej zamawiać. Każdy się śmieje, że to Harry Potter. A to dobra, dodatek pokazywałam. Orionek, co ty kombinujesz? O, widać moje okno. <laughs> Tylko że Harry Potter bez magii, a za to z jakimiś mięśniami. I zrobił ten taki efekt soft, soft touch, soft touch na obwolucie, że tutaj jest takie gładkie, a tutaj takie nie. I nawet pamiętam, że daje to taki fajny efekt w ręce, że jakbyś nie trzymała tego Tomikazukego. Nie, no serio, podoba mi się to. To jest takie bardziej estetyczne dla mnie te teraz te tyły. Że właśnie nie ma tego cennika tak byle jak trafionego, tylko ma ładną rankę. Cieszy oczy. Mm, damy tutaj. O. Kolejna coś taki horror, komedia. I kolejna taka. Szczerze mówiąc, to chyba mi się podoba bardziej ten tył, chociaż jest taki niby bardziej straszny. Bo tutaj taką minę zrobiła jak Orionek wiszący na klamce. No, nie otworzysz. I tu kreskę, kreskę ma, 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 ma taką, powiem wam, że Zwyczajną, nic szczególnego, jest ładna, ale żeby się wyróżniała, no poza tym brzydkim potworem, to szczerze tak, taka pospolita taka kreska. Niczym się tak nie wyróżnia. U, koteł, chyba koteł. Absolutnie doskonały. Tutaj co jest? O, tutaj jest takie coś, szczerze widzę tylko jak nie powiem gdzie. Ale no kobieta, słyszałam sobie, że zamawia faceta, więc... Mm. Kreska jest, powiem wam coś, coś... Mm. Orionek, czy ty musisz to teraz robić? Dobrze, że ci tylko łapę łapię. Położył się, ogonek. Co? Pomiziać nie mogę? A już wam pokazywałam. Nie wiem, czy w dobrym kadrze to otworzyłam. Zaraz sprawdzę. I mówię, to bardziej dla mnie estetycznie wygląda, więc y, dla mnie plusik, jeśli chodzi o tyły mang. Takie mm, ładniejsze to. No i tak zwana perełka tego festiwalu. Haikyu. I szczerze myślałam, że ją dadzą w tym takim powiększonym formacie, więc teraz sobie przyłożyłam właśnie do e, Dorohedoro. Czy ja tego wcześniej nazwałam Dorororo? Nie wiem. I myślałam, że dadzą go w tym większym wydaniu, ale nie. I powiem wam, że no nie spodziewałam się, że Haikyu wyjdzie. Mm, to była praktycznie ostatnia manga, jakiej bym się spodziewała u nas. Ale niech sportówki wychodzą. I ja tam lubię sportówki, chociaż ich dużo nie oglądałam, ale czym więcej, tym lepiej. Dlatego się zastanawiałam nad y, kapitanem Tsubasą, Tsukasą. Zabijecie mnie, ale nie pamiętam, coś takiego było, żeby też kupić, ale no cena tam chyba pięćdziesiąt parę złotych na gildii, no za mangę, która tak mnie nie kusi, jakoś tak, no nie mogę przeboleć, może zobaczymy. Na razie lekko mam problemy z hajsem, więc ładnie teraz te tytuły estetycznie wyglądają. I słyszałam, że bardzo fajne jest pod tym obwolutą. O, karty postaci. Mm, opa. Shoyo i Tobio. Bardzo uroczo. Ja tutaj sobie tylko zerknę i że tu bardzo ładnie wygląda i niby to jest chyba lepsze w polskiej wersji niż w angielskiej. Chociaż angielskiej nie oglądałam. Chociaż miałam w planach kupić jakiś tam randomowy tomik, ale jak już po polsku wydadzą. Nie gryź taśmy, bo ci w brzuszku stanie. To zobaczymy. Niby gadają, że jak się polepszy sytuacja z papierem, to mają przyspieszyć wydawanie tych tomików, na przykład Haikyu, więc może się nie, może doczekam się szybciej niż za, za czterdzieści lat tych tomików, albo trzydzieści. Zobaczymy. No to zostały karty, które myślałam, że już nie dostałam i takie o. Ale ktoś tak ścisnął, że Się tego nie spodziewałam. Dobra, odpieczętuję przy was, żeby nie było. Nie mogę. No, powiedzmy. Dorohedoro. osiemset dwadzieścia sześć na tysiąc. Opowiem wam, że wysoko. Absolutnie doskonały. czterysta dziewięćdziesiąt siedem na tysiąc. Ładna ta karta. Haikyu, zobaczymy jaki mam. O, już mi się nie załapała, jakby normalnie do tysiąca prowadzili, więc yy, tak to tak. O, proszę. Marshall, Marshall. sześćset czterdzieści siedem. O, jak na wcześniejszych festiwalach miałem gdzieś tak około dwieście karty, to tutaj już sześćset. No mówię, na Haikyu bym się już nie załapała, ale dosyć późno zamawiałam, chyba znowu na ostatnią chwilę. Ale dobra. Tu mamy... Tu już chyba też dorabiali, bo też bym się nie załapała, więc... Yy, no... Proszę. Chyba że ktoś się kopnął i miało być trzydzieści dwa. Yy, opa. Yy. Która jest najładniejsza? To z tyłu jest całkiem ładna, co nie? Yy, Ragna Crimson sześćset trzydzieści dziewięć. I... O, jeszcze dwie karty są. O, na tą też mi się nie załapała, jakby normalnie było. Ale to chyba większość ludzi tą mangę wzięła właśnie przez y, tą kartę, bo powiem wam, że ona mi się praktycznie chyba najbardziej podoba. Nie wiem, czy to te ponczusie, czy ładna dość kreska. No i tutaj mamy sześćset czterdzieści cztery. To ja to poukładam tak jak zwykle i zobaczymy. Dobra, to są wszystkie rzeczy z tej paczuszki. I powiem wam, że chodziło się zdziwiłam, że chyba tylko trzy tytuły są takie A piątki, a reszta są standardówki, gdzie chyba w ostatnim y, festiwalu było większość tych y, no, A piątek rozmiarowo. No prawdopodobnie to jest spowodowane tym, że chcieli bardziej iść w jakość niż w wielkość, no i oczywiście o papier chodziło. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o papier. Ale szczerze, tej mangi bym nie powiększała.
To bym chyba tak zostawiła, jak jest, bo mi się podoba. A Ragna Crimson, no, no nie wiem. Zobaczymy jak po przeczytaniu, może mi się Andrzej spodoba. No i patrzcie, jakie tu jest ładnie, też się tak samo świeci jak te. Nie będę się zachwycać kodami kreskowymi, ale cena mi się nie podoba. Chociaż manga, mm, no jest taka, no nie jest jakaś taka chuda, ale też nie jest taka mm, gruba, więc wiadomo, o co chodzi. O, kolorowe strony. O, pokażcie to, to ładnie wygląda. Proszę, nie wiem, to dam takie coś, bo ładnie wyglądało. Będę się z wami żegnać. Podobają wam się takie filmiki z podłogi, proszę, że źle mi się nie nagrywało, a na podłodze zawsze jest więcej miejsca niż u mnie na biurku. Teraz to tam praktycznie miejsca nie ma. Yy, jak wam się podobają festiwalowe nowości? Załapaliście się na wszystkie karty? Macie jeszcze jakieś bliżej dwóch tysięcy niż taka lekko powyżej tysiąca na karcie? I na przykład jak przeczytaliście, to które wam się najbardziej podobały? Nie wiem, czy się nie powtórzyłam, ale mniejsza z tym. Yy, no to chyba będę się żegnać. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, na mojego Instagrama. Koty dały sobie spokój, już nie skaczą do drzwi. Yy, na serwer na Discordzie i do pozostałych moich filmików. Na razie cześć, bo muszę jeszcze zmontować ten filmik i chyba jeszcze dzisiaj dam. O, Ercia przyszła się pożegnać. I poszła się. Pożegnała. Pożegnać. Dobra, na razie cześć. Idę montować.
You bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they